Proszę wsiadać, drzwi zamykać. Odjazd!
Już ruszyła nowa, odjazdowa, bombowo-kolorowa ciuchcia, a z nią
Doskonałe filmy, gry komputerowe, komiksy, opowiadania, konkursy i odjazdowe zabawy z kolejką Brio.
Zapraszamy w wielką podróż drewnianą kolejką Brio.
Ciuchcia, miesięcznik nie tylko dla grzecznych dzieci. Co miesiąc w twoim kiosku.
Rubikon zaprasza Was na wspaniałą podróż do świata magii i baśni. Do świata czarodziejskich opowieści. Czekają tu na Was ulubieni bohaterowie kreskówek, moc zabawy i śmiechu, a z książki dołączonej do kasety nauczycie się czarować.
O, bajkowe kolorowanki, zagadki, krzyżówki, rebusy, gry, zawiłe labirynty.
I prawdziwe czary.
Tak, to prawda. Przy każdym zestawie znajdziemy niespodziankę, magiczny przedmiot. A czarować tak jak nikt inny nauczy nas Maciek Pol.
Dzień dobry, witam wszystkich entuzjastów sztuk magicznych. Zobaczcie, mam tutaj taką dużą kartę. Na tej karcie jest jedna kropka. Z drugiej strony karty są aż cztery kropki. Wystarczy dmuchnąć i z tej strony już jest ich więcej. Jał, a tu jeszcze więcej. Jak zrobić tę
Czarodziejskie opowieści. To, co dzieci lubią najbardziej.
Co miesiąc w kioskach nowe bajki i czary.
Tylko w wydawnictwie Czarodziejskie opowieści.